Witam Cię serdecznie w podcaście Swojski Język Polski. Regularne oswajanie się z językiem mówionym pozwoli Ci nauczyć się polskiego w sposób naturalny i automatyczny. Wkrótce sam będziesz mówił płynnie w języku polskim. Miłego słuchania! Hej! To już 80. odcinek podcastu. Jestem ciekawa, czy ktoś przesłuchał wszystkie poprzednie 79 odcinków. Jeśli tak, to daj mi znać, będzie mi bardzo miło. A dzisiejszy odcinek będzie o Warszawie. Ostatnio słuchałam interesującego reportażu Polki mieszkającej w Nowym Jorku. Bardzo ciekawie opowiadała w nim, jak jej się mieszka w tym mieście. Ten audiobook zainspirował mnie do nagrania dzisiejszego odcinka o tym, jak się mieszka w Warszawie. Na wstępie powiem, że mieszkam w stolicy Polski od prawie 8 lat. Przeprowadziłam się tutaj po studiach magisterskich w 2017 roku. W ciągu tych 8 lat przeprowadzałam się 2 razy do innych dzielnic, czyli łącznie mieszkałam w 3 warszawskich dzielnicach. Nie poznałam dogłębnie każdej dzielnicy Warszawy i pewnie nigdy tego nie zrobię, ale czuję się na tyle kompetentna, żeby co nieco Ci o niej opowiedzieć. Zanim zaczniemy, przypominam, że transkrypcję odcinka znajdziesz na stronie swojskijezykpolski.com. W transkrypcji zamieszczę też zdjęcia, które zrobiłam w Warszawie, więc nawet jeśli słuchasz podcastu bez patrzenia w transkrypcję, to zachęcam Cię potem do obejrzenia zdjęć. Zaznaczę, że wszystkie zdjęcia pochodzą z mojego prywatnego archiwum oraz są nieedytowane, poza przycięciem do odpowiedniego formatu oraz dodaniem logo podcastu. Przypominam też, że możesz wesprzeć moją pracę finansowo, zostając patronem lub patronką podcastu. Szczegóły na swojskijezykpolski.com w zakładce Wsparcie finansowe podcastu. Jak zwykle chciałabym podziękować wszystkim, którzy wspierają rozwój tego podcastu swoimi darowiznami. Dzisiaj dziękuję zwłaszcza Winsonowi za hojną darowiznę na Supi. A teraz przejdźmy do tematu odcinka. Zatytułowałam go Jak się mieszka w Warszawie, ale tak naprawdę tytuł powinien brzmieć Jak mi się mieszka w Warszawie, ponieważ nie sposób jakoś obiektywnie ocenić tego, jak się każdemu mieszka w Warszawie. Zależy to przecież od wielu czynników, na przykład tego, w jakiej dzielnicy mieszkamy, czy mamy dzieci, co lubimy robić w wolnym czasie i w ogóle od tego, czego oczekujemy od naszego miejsca zamieszkania.
W internecie na pewno znajdziesz wiele artykułów o tym, jakie są plusy i minusy mieszkania w Warszawie, co warto zobaczyć w Warszawie itd. Mój odcinek nie będzie takim sztampowym przewodnikiem po Warszawie. Opowiem Ci dzisiaj, jak mi, przykładowej mieszkańce Warszawy, się tu żyje. Sama też wolę słuchać lub czytać historie mieszkańców innych miast lub krajów, zamiast wertować grube przewodniki turystyczne. Mam więc nadzieję, że i Tobie takie treści się spodobają. Zacznę od tego, że całkiem lubię mieszkać w stolicy. Jako że nie lubię marnować czasu na długie dojazdy, to bardzo cenię sobie metro w Warszawie, które zazwyczaj działa sprawnie i można szybko dojechać do centrum oraz w inne miejsca. Akurat samo centrum Warszawy lubię najmniej, ale o tym zaraz. Najpierw skupmy się na pozytywach. Warszawa to na razie jedyne polskie miasto, w którym mamy metro, chociaż są obecnie plany na budowę metra także w Krakowie. Metro to najwygodniejszy środek publicznego transportu do podróży z psem. Jeszcze nie odważyłam się jazdy z moim psem w zatłoczonym autobusie, kiedyś natomiast jechałam z Figą tramwajem i było o wiele mniej wygodnie niż w metrze. Co jeszcze lubię w Warszawie oprócz metra? W Warszawie jest mnóstwo terenów zielonych. Do wielu z nich również dojedziemy metrem. Na jednym końcu pierwszej linii metra mamy Las Bielański, a na drugim końcu Las Kabacki. Oba są świetne do pieszych wędrówek. Metrem dotrzemy też do wielu pięknych parków, np. Parku Krasińskich lub Parku Skaryszewskiego. Dzięki łatwemu dostępowi do tylu terenów zielonych można spędzać czas aktywnie, jeździć na rolkach, na rowerze, biegać lub po prostu spacerować. Warszawa może pochwalić się też piękną architekturą, mimo że wiele unikalnych budynków zostało zniszczonych w czasie II wojny światowej. Najbardziej charakterystycznym budynkiem w Warszawie jest oczywiście Pałac Kultury i Nauki, znajdujący się blisko dworca Warszawa Centralna. Ze względu na to, że budowa PKiN była pomysłem Józefa Stalina, niektórzy Polacy uważają, że powinien zostać zburzony, ale moim zdaniem nie warto niszczyć tak charakterystycznego obiektu. Zwłaszcza że jest to obecnie siedziba wielu pożytecznych instytucji użytku publicznego, takich jak teatry, muzea, a nawet kino. Ostatnio, po 8 latach mieszkania w stolicy, pierwszy raz wjechałam windą na 30. piętro pałacu, na którym znajduje się taras widokowy, z którego można z góry podziwiać Warszawę z czterech stron świata. Warszawa jest też miejscem zamieszkania wielu polskich celebrytów i polityków. Saska Kępa to dzielnica Warszawy, w której wiele gwiazd ma swoje domy. Tak samo oczywiście centrum stolicy.
W warszawskich teatrach występują też aktorzy znani z polskich filmów i seriali. Warszawa jest oczywiście siedzibą Sejmu oraz wszelkich ministerstw oraz innych ważnych instytucji narodowych. W stolicy Polski mieści się też Pałac Prezydencki. W Warszawie słynny jest także Stadion Narodowy, na którym oprócz wydarzeń sportowych organizowane są koncerty takich gwiazd jak Madonna, Beyoncé, zespołu Metallica, a ostatnio również Taylor Swift czy zespołu Guns N' Roses. Ja osobiście nie byłam na żadnym z tych koncertów, natomiast wybrałam się patriotycznie na koncert polskiej piosenkarki Sanah, o której mówiłam kiedyś w podcaście. Warszawa to też ulubione miejsce filmowców. Większość polskich filmów i seriali jest kręcona w Warszawie. Warszawa to też miasto o bogatej historii. To tutaj możemy obejrzeć fragment muru getta, czyli wydzielonej części miasta, w której zmuszona była mieszkać ludność żydowska podczas II wojny światowej. Tutaj mamy też Muzeum Powstania Warszawskiego, Muzeum Historii Żydów Polskich Polin, Muzeum Więzienia Pawiak, upamiętniające działalność więzienia Pawiak w czasie okupacji niemieckiej i wiele, wiele innych. Warszawa ma również bogatą ofertę kulturalną. Oprócz muzeów mamy wiele kin i teatrów. Ja na przykład lubię chodzić na musicale. W Warszawie mogłam też chodzić na wiele zajęć dodatkowych, o których marzyłam jako dziecko. Warsztaty teatralne, modern jazz, chór, warsztaty wokalne, lekcje pianina, zumba, joga. Wiem, że w innych miastach oferta takich zajęć jest uboższa, nie wspominając o mniejszych miejscowościach lub wioskach. Warszawa posiada też wiele restauracji z kuchnią polską i zagraniczną. Znajdziesz tu też wiele uroczych kawiarni. W Warszawie jest też wiele darmowych atrakcji. Muzea mają dni darmowego wstępu na wystawy, organizowane są darmowe zajęcia taneczne, mamy darmową jogę w parku. W stolicy organizowane jest też jedyne w swoim rodzaju narodowe czytanie. Co roku polscy aktorzy lub politycy czytają fragmenty polskich utworów literackich słuchaczom zgromadzonym w Ogrodzie Saskim. Ja osobiście byłam na narodowym czytaniu w 2018 roku, kiedy czytano Przedwiośnie Stefana Żeromskiego, a wydarzenie zainaugurowała sama para prezydencka. Wtedy prezydentem był Andrzej Duda. Ale największą gwiazdę miałam przyjemność spotkać na żywo na wydarzeniu zorganizowanym przez sieć księgarni Empik. To wydarzenie miało miejsce w 2017 roku, kiedy dopiero co przeprowadziłam się do Warszawy. Otóż legenda polskiej Solidarności Lech Wałęsa promował wtedy książkę, która była zapisem rozmowy z nim. Z tej okazji został zaproszony do Empiku na wywiad. Kiedy zobaczyłyśmy z siostrą ogłoszenie tego wydarzenia, nie mogłyśmy uwierzyć własnym oczom. Przyszłyśmy do księgarni i czekałyśmy na krzesełkach pod skromnym podestem z grupką osób, do ostatniej chwili podejrzewając, że to wszystko okaże się pomyłką albo słabym żartem i na spotkanie autorskie wcale nie przyjdzie Wałęsa, tylko ktoś za niego przebrany.
Jednak okazało się, że Lech Wałęsa we własnej osobie naprawdę przyszedł na to spotkanie i wkrótce w księgarni zrobił się wielki tłum. Dobrze, że przyszłyśmy z siostrą z wyprzedzeniem i siedziałyśmy naprawdę blisko podestu. Mamy też zdjęcie z Wałęsą oraz jego książkę z autografem. Nie miałam wtedy niestety dobrego telefonu i zdjęcie jest kiepskiej jakości, ale i tak pochwalę się nim w transkrypcji tego odcinka. W Warszawie znane są też koncerty chopinowskie w Łazienkach Królewskich, które są darmowe. Jako mieszkaniec Warszawy możesz też udzielać się charytatywnie, na przykład jako wolontariusz zajmujący się wydawaniem posiłków najuboższym, czy dbaniem o psy i koty w schronisku dla zwierząt. A czy Warszawa jest fajnym miastem dla dzieci? Sama nie mam dzieci, ale mam znajomych, którzy korzystają z dostępu do szkół dwujęzycznych, bogatej oferty zajęć pozalekcyjnych oraz wielu darmowych atrakcji dla najmłodszych. Kiedy pracowałam w korporacji, to w tym samym budynku było nawet przedszkole dla dzieci pracowników. W stolicy łatwiej jest też znaleźć pracę. Ja obecnie mam własną działalność i pracuję zdalnie, ale w przeszłości pracowałam w warszawskiej szkole językowej, a potem w korporacjach, w których była częściowa praca stacjonarna. Na pewno było mi łatwiej znaleźć pracę, mając do wyboru wiele ofert z firm w Warszawie. W pandemii był boom na pracę zdalną, więc również osoby spoza stolicy mogły aplikować na wiele interesujących stanowisk, ale obecnie wiele firm powraca do modelu hybrydowego lub wyłącznie do pracy stacjonarnej, więc znowu mieszkańcy Warszawy mają przewagę nad konkurencją spoza stolicy. Czy wiesz, czym jest zjawisko brain drain? Po polsku to drenaż mózgów. O drenażu mózgów mówimy w sytuacji, gdy wykształcone osoby albo wykwalifikowani specjaliści opuszczają swój kraj, aby szukać lepszego życia gdzie indziej, najczęściej w kraju bardziej rozwiniętym. W rezultacie w mniej rozwiniętych krajach brakuje specjalistów, np. lekarzy, inżynierów itd. Drenaż mózgów działa też na mniejszą skalę w mniejszych miejscowościach. Polacy opuszczają swoje wioski i miasteczka i przyjeżdżają do Warszawy w poszukiwaniu lepiej płatnej pracy. Jest to oczywiście niekorzystne dla tych mniejszych miejscowości, ale korzystają na tym mieszkańcy Warszawy. To właśnie w stolicy możemy liczyć na najlepszą pomoc medyczną, znajdziemy tu też najwięcej kursów doszkalających, mamy uniwersytet otwarty, wiele ofert warsztatów, często bezpłatnych itd. A jakie są minusy mieszkania w Warszawie? Po pierwsze drożyzna, po drugie drożyzna, a po trzecie drożyzna. Naprawdę w stolicy jest zauważalnie drożej i to nie przypadek, że wielu moich znajomych z Warszawy po jakimś czasie postanowiło wrócić do swoich mniejszych miast rodzinnych. Najdroższy jest wynajem mieszkania, nie wspominając o kosztach zakupu mieszkania. W Warszawie patodeweloperka ma się świetnie. A czym jest patodeweloperka? W odcinku podcastu o tym, jak wynająć mieszkanie w Polsce, wspominałam o patowynajmie.
Z kolei patodeweloperka ma miejsce wtedy, gdy na przykład bloki mieszkalne budowane są bardzo blisko siebie i możemy bez problemu zaglądać sąsiadom w okna, a nawet wiedzieć, co jedzą na śniadanie. Patodeweloperka oznacza też budowę bardzo małych mieszkanek, a także mini balkonów oraz malutkich tarasów czy placów zabaw na osiedlu. Wszystko, aby deweloperzy mogli maksymalizować zyski przy jak największej redukcji kosztów. W Warszawie jest też mało mieszkań socjalnych i komunalnych. Ale warszawska drożyzna nie kończy się tylko na mieszkaniach. Drożej jest także we wszystkich sklepach, nie wspominając o centrum, w którym ceny są zawyżone ze względu na turystów. Również takie usługi jak fryzjer, dentysta czy weterynarz są zauważalnie droższe w stolicy. Chyba nikogo nie zdziwi, że restauracje także są o wiele droższe niż w innych miejscowościach, może wyłączając miasta nadmorskie, które ze względu na dużą liczbę turystów również bezwstydnie zawyżają ceny. W stolicy droższe są też bilety do teatrów czy muzeów. Na szczęście, tak jak mówiłam wcześniej, wiele muzeów w Warszawie oferuje jeden dzień w tygodniu, w którym wstęp na wystawy jest darmowy. A czego jeszcze nie lubię w Warszawie? Nie lubię centrum miasta, bo jest tam tłoczno, głośno i zawsze śmierdzi papierosami i spalinami, ale to zapewne urok wszystkich lub większości większych miast. A czy wiesz, czym jest warszawski Mordor? Mordor to nieoficjalna nazwa obszaru w dzielnicy Mokotów, w którym znajdują się siedziby wielu firm. Nazwa nawiązuje oczywiście do Mordoru z Władcy Pierścieni i odnosi się do klimatu bezdusznych biurowców tej okolicy. Jedną z głównych ulic Mordoru jest ulica Domaniewska. Kiedyś mieszkałam w bok od tej ulicy, więc wiem, że zawsze jest tam pełno ludzi, każdy się spieszy, po ulicach pędzą samochody, a pracownicy biurowi popalają papierosy na zabetonowanych skwerkach. Nie jest to więc przyjemna okolica, no chyba że lubi się takie klimaty. A co Polacy sądzą o mieszkańcach Warszawy? Myślę, że mieszkańcy wielu krajów mają tendencję do wyśmiewania czy nawet odczuwania pogardy dla mieszkańców stolicy i Warszawa nie jest wyjątkiem. Stereotypowy warszawiak to cwaniak i snob, korposzczur, który spędza całe życie w pracy lub w samochodzie, źle traktuje pracowników usług, np. kelnerów, nie odnajduje się poza miastem, a na mieszkańców wszystkich innych polskich miast i wsi patrzy z góry. Na samą Warszawę czasami mówi się pogardliwie Warszawka. Co ciekawe, niektórzy warszawiacy bardzo wierzą w podział na rodowitych warszawiaków oraz na tych przyjezdnych. Na przyjezdnych ze wsi lub z mniejszych miast rodowici warszawiacy mówią czasem pogardliwie słoiki. Skąd taka nazwa? Otóż wiele przyjezdnych do Warszawy to osoby młode, które przyjeżdżają tu na studia lub do swojej pierwszej pracy. Często nie są przyzwyczajone jeszcze do samodzielnego życia, więc jeżdżą co weekend do domu, przywożąc słoiki z jedzeniem przygotowanym przez rodziców. Dlatego właśnie nazywani są słoikami.
Moim zdaniem to dosyć zabawne, bo to właśnie osoby, które opuszczają dom rodzinny i przyjeżdżają do Warszawy, siłą rzeczy są bardziej samodzielne i zdeterminowane. A rodowici warszawiacy często nie mają motywacji, żeby szukać lepszego życia gdzie indziej i częściej mieszkają z rodzicami podczas studiów, a nawet później, co utrudnia im usamodzielnienie. Niezależnie od tego, co kto sądzi o Warszawie i jego mieszkańcach, na pewno jest to miasto ważne dla historii i kultury Polski. O polskiej stolicy powstało wiele piosenek i wierszy. Nie będę puszczać tutaj fragmentów piosenek, żeby nie naruszyć praw autorskich, ale zacytuję fragmenty kilku. Zacznijmy od utworu Sen o Warszawie sławnego polskiego artysty Czesława Niemena. Gdybyś ujrzeć chciał nadwiślański świt, już dziś wyruszaj ze mną tam, zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień. Z kolei zespół Lady Pank dość krytycznie śpiewa o stolicy w utworze pod tytułem Stacja Warszawa. W moich snach wciąż Warszawa, pełna ulic, placów, drzew. Rzadko słyszysz tu brawa, częściej to drwiący śmiech. Twarze w metrze są obce, bo i po co się znać? To kosztuje zbyt drogo, lepiej jechać i spać. Spójrzmy na fragment utworu Warszawa zespołu T-Love. Gdy patrzę w Twe oczy, zmęczone jak moje, to kocham to miasto, zmęczone jak ja, gdzie Hitler i Stalin zrobili co swoje, gdzie wiosna spaliną oddycha. Ostatnią piosenką, o której wspomnę, jest utwór Jak przygoda to tylko w Warszawie Ireny Santor. W tym mieście codziennie od rana przeżywasz to samo co krok. Zdumienie, ulica nieznana, olśnienie, nieznany ci blok. Im dalej, tym cudów tych więcej. To trasa, to tunel, to gmach. I znowu olśnienie, przy moim twe serce szybko bije tak, szybko bije tak, ach. Jak przygoda to tylko w Warszawie, w Warszawie. Jak Warszawa to w maju, gdy kwitną bzy. A jak tańczyć to tylko walczyka w Warszawie, a jak walczyk to z chłopcem takim jak ty. Królu Zygmuncie, powiedz nam, czyś widział Warszawę tak piękną jak dziś? O Warszawie pisze się także poezję. Przyjrzyjmy się tekstowi wiersza Warszawa polskiego poety Juliana Tuwima. Jaka wielka jest Warszawa, ile domów, ile ludzi, ile dumy i radości w sercach nam stolica budzi, ile ulic, szkół, ogrodów, placów, sklepów, ruchu, gwaru, kin, teatrów, samochodów i spacerów i obszaru. Aż się stara Wisła cieszy, że stolica tak urosła, bo pamięta ją maleńką, a dziś taka jest dorosła. To już wszystko, co przygotowałam na dzisiaj. Przygotowanie tego odcinka sprawiło mi dużą frajdę, bo pomogło mi spojrzeć w przeszłość i podsumować wszystko, co wydarzyło się w moim życiu w ostatnich latach. Wiele fajnych rzeczy nie mogłoby się wydarzyć, gdybym nie mieszkała w stolicy.
Daj znać w komentarzu, czy znasz Warszawę, a może opowiesz, jak postrzegana jest stolica Twojego kraju. Zostaw komentarz pod transkrypcją odcinka na swojskijezykpolski.com lub pod postem na Facebooku, YouTubie lub Instagramie. Ponownie zapraszam Cię też na moje indywidualne lekcje z języka polskiego, w tym lekcje przygotowujące do egzaminu. To wszystko na dzisiaj. Trzymaj się ciepło i do usłyszenia.